Całą masę gadżetów z Leo Messim znajdziesz na AliExpress. Z kodem FANGOL20 zapłacisz $4 mniej. Bonus obowiązuje przy zakupach za minimum 5 dolców. Chyba każdy kraj na świecie ma swojego Leo Messiego. I z jednej strony, jak jest się takim piłkarzem i dostaje się ksywkę nowy Messi, to może sobie człowiek pomyśleć, całkiem nieźle, muszę być kozakiem, skoro nazywają mnie nowym Leo Messi. Ale z drugiej strony, jeżeli taka kariera piłkarska ma więcej niestety upadków niż wzlotów, to później okazuje się, że ksywka i miano nowego Messiego zaczyna człowiekowi mocno ciążyć. No i to właśnie dzisiaj o takich piłkarzach jest filmik. O piłkarzach, którym miano nowego Messiego bardziej przeszkadzało niż pomagało. Zresztą sami ich poznajcie. Zaczynamy. Naszą podróż po nie do końca udanych karierach nowych Leo Messich zaczynamy od największego nazwiska na tej liście. Bojan Krkić. Tego chłopaka nie mogło tutaj zabraknąć. 16 września 2007 roku 17-letni Krkić zadebiutował w Wielkiej Barcelonie. W meczu z Osasuną wszedł na boisko za Giovanniego dos Santosa. To była 79. minuta spotkania. Od razu na dzień dobry Bojan pobił rekord Leo Messiego i został najmłodszym debiutantem w La Liga w historii Dumy Katalonii. Przyznacie, że niezły start. Nic dziwnego, że od razu przylgnął do niego pseudonim Nowy Messi. Wszystko się tutaj zgadzało. Technika, sposób gry, ale nawet fizycznie Krkić był wypisz wymaluj jak Messi. Niewysoki, dłuższe włosy, po prostu kopia idealna. I po tym pierwszym sezonie w Barcelonie wydawało się, że Krkić podąża ścieżką wytyczoną przez Argentyńczyka. Do pewnego momentu. Barca to klub, w którym cały czas musisz sobie podnosić poprzeczkę, udowadniać, że stać cię na więcej i zasługujesz na to, żeby nosić koszulkę hiszpańskiego giganta. Bo to, co w innych klubach jest sufitem, to w Barcelonie jest dopiero podłogą. I Krkić bardzo szybko wskoczył na wysoki poziom, ale z czasem okazało się, że nie jest w stanie zrobić kolejnych kroków. Nie mógł dać z siebie więcej, nie rozwijał się i stał w miejscu. Do tego doszły poważne problemy. Okazało się, że łatka nowego Messiego stała się przekleństwem, ciężarem, który ciężko jest nieść. Wszystko było dobrze, ale w pewnym momencie moje ciało powiedziało stop. Czułem się dobrze, gdy wszedłem do szatni, ale potem pojawiły się potężne zawroty głowy, czułem się przytłoczony, spanikowany. Położyli mnie na ławkę fizjoterapeuty. To był pierwszy taki atak, a później takie epizody się powtarzały.
Młody piłkarz nie radził sobie z presją, wymaganiami, grał coraz mniej i w końcu postanowił odejść z Barcelony. Była Serie A z Romą i Milanem, był wyjazd do Holandii i gra dla Ajaxu. Później transfer do Premier League i Stoke City, nieudane pobyty w Mainz i Alaves. Powrót do Stoke i w końcu transfer do Montreal Impact. Było trochę tego zwiedzania. CV Bojana jest naprawdę bogate, ale w żadnym z tych klubów nie nawiązał już do tych swoich wielkich chwil w Barcelonie. Jak on sam ocenia swoją karierę? Mówiono, że jestem nowym Messim. Jeśli nie spełni się takich oczekiwań, to jest się przegranym. Ja jednak grałem w najlepszej Barcelonie w historii. W Milanie, Ajaxie, Romie. Strzelałem gole w czterech najważniejszych ligach. Jestem niespełnionym talentem? Dobrze, ale ile osób marzy o takiej karierze, jaką zrobiłem? Czuję się szczęśliwy. Zostajemy w Barcelonie, bo przez ten klub jeszcze kilku nowych Messich się przewinęło. Przed wami Guy Asulin, czyli Leo Messi z Izraela. Do Barcelony trafił jako trzynastolatek. Szybko okazało się, że w Katalonii mają do czynienia z kolejnym cudownym dzieckiem. O niesamowitych umiejętnościach Asulina wypowiadał się m.in. Pep Guardiola. I to właśnie pod jego skrzydłami izraelski Messi wymiatał w rezerwach Barcelony. Potem również u niego dostał szansę zaprezentowania swoich umiejętności w oficjalnym meczu dorosłej drużyny. To był sezon 2009-2010 i mecz Pucharu Króla z Cultural Leonesa. Barca wygrała 2-0 po dwóch golach Pedro, a Asulin spędził na boisku 56 minut. I to byłoby na tyle. Izraelski piłkarz chciał grać więcej, a w Barcelonie nie miał na to szans, więc postanowił, że opuści Katalonię. Tak trafił do Anglii i Manchesteru City. 3 mecze w rezerwach, nic więcej. Później nieudane wypożyczenie do Brighton. W końcu Asulin postanowił dać sobie spokój i powrócić do miejsca, w którym jego nazwisko kojarzyło się z Barceloną, czyli do Hiszpanii. Tutaj jednak nie wyskoczył poza drugą ligę. W końcu transfer do Izraela, ale w barwach Hapoelu Tel Awiw też tylko epizody. Trzecia liga hiszpańska, transfer do Kazachstanu, później ponad rok bez klubu i w końcu kontrakt w Rumunii. I tak zleciał czas i okazało się, że cudowne dziecko nie jest już dawno dzieckiem, bo ma 29 lat i przez prawie całą swoją karierę znajdowało się gdzieś na peryferiach futbolu. I nawet tam sobie nie radziło. Nie wiem, jak długo Asulin pogra w Rumunii, ale obawiam się, że wkrótce może obrać kurs na ekstraklasę. Tylko czy ktoś się tutaj nabierze na łatkę Messiego z Izraela? Następny nowy Messi, któremu lecą lata, a on cały czas nie może zaprezentować pełni swojego talentu, to Alen Halilović. Pamiętam, jaki był szum wokół tego chłopaka z Chorwacji, gdy w 2014 roku podpisał kontrakt z Wielką Barceloną. Przecież miał wtedy niecałe 18 lat.
I był tym, który w barwach Dinama Zagrzeb zadebiutował w meczu z Hajdukiem Split, a w dorosłej reprezentacji zagrał przed swoimi 17 urodzinami. Piłkarski dzieciak, a już takie osiągnięcia na koncie. W Barcelonie jednak nie było tak łatwo. Aklimatyzacja w Hiszpanii była brutalna. Sezon w rezerwach, ale za to 28 minut w dorosłej drużynie w meczu Pucharu Króla z Elche. Następny sezon spędzony na wypożyczeniu w Sportingu Gijón. I tam Halilović pokazał, że ma to coś. 36 meczów w La Liga, 3 gole i 5 asyst. Grał dużo i był jednym z tych, którzy uratowali drużynę przed spadkiem. Powrót do Barcelony? I tu zaczęły się problemy. Okazało się, że ojciec Halilovicia nie jest do końca zadowolony z tego, jak jego syn jest traktowany w Katalonii. I w tym momencie Alen wraz z tatą zaczynają podejmować jeden zły wybór za drugim. Opuszczają Barcelonę dla HSV. Tam gol w debiucie w Pucharze Niemiec i epizody w lidze. Powrót do Hiszpanii i długie wypożyczenie do Las Palmas. W końcu latem 2018 roku transfer do Milanu. I co tu dużo gadać, nie doczekał się nawet minuty w Serie A. Najpierw wypożyczenie do Standardu Liège, a potem do Heerenveen. W Belgii i Holandii przynajmniej coś pograł. Wydaje się jednak, że za chwilę chorwacki Messi znowu będzie musiał szukać klubu. Miejmy nadzieję, że tym razem podejmie lepszą decyzję. W końcu ma dopiero 24 lata i jeszcze sporo grania przed nim. A wiecie, że Real Madryt też miał swojego Leo Messiego? I to nawet z Argentyny. W 2007 roku cały świat usłyszał o Gerardo Brunie. Chłopak grał w drużynach juniorskich Realu, a potem przeniósł się do Liverpoolu. Bycie w drużynie Rafy Beniteza było czymś niesamowitym. Bycie u boku takich piłkarzy jak Xabi Alonso, Steven Gerrard, Javier Mascherano czy Fernando Torres to było nieprawdopodobne doświadczenie. Spełniałem marzenia i dużo się uczyłem. Spędziłem tam 4 szczęśliwe lata i jestem wdzięczny za to, że miałem taką okazję. Tak wspominał swój pobyt w Liverpoolu Bruna. Oczywiście w czerwonych barwach nigdy nawet nie zadebiutował. Później próbował się przebić w Blackpool, hiszpańskiej Huesce, powrót do Anglii i gra w niższych ligach, w końcu wyjazd do USA i gra w Ottawa Fury. Obecnie Bruna gra dla irlandzkiego Derry City i wygląda na to, że chyba w końcu znalazł swoje miejsce na ziemi. A gdy media zapytały go o przydomek Messi z Madrytu, to odpowiedział: piłkarze sami stawiają sobie oczekiwania. Tak naprawdę to jednak media tworzą cały ten szum, więc to nie jest winą piłkarza, gdy coś się nie uda. Oczywiście, jeśli młody piłkarz zaliczy wyjątkowe występy, to wówczas zwróci na siebie uwagę. Media jeszcze tę uwagę zwiększają. Jeśli taki piłkarz nie poradzi sobie potem na najwyższym poziomie, to ten medialny szum może tylko na niego wpływać źle. To jednak nie powoduje, że odniósł porażkę. Przecież taki piłkarz nadal może grać profesjonalnie, z powodzeniem się utrzymywać i wciąż mieć udaną karierę.
Marko Marin, a takiego piłkarza pamiętacie? Nazywany niemieckim Messim. Swego czasu facet wymiatał w Bundeslidze. W barwach najpierw Borussii Mönchengladbach, a potem Werderu Brema. Dobra gra zaprocentowała transferem do Chelsea. To było lato 2012 roku. Szybko jednak Niemiec trafił na listę piłkarzy do wypożyczenia. A jak dobrze wiecie, w Chelsea to długa lista. I tak sobie Marin zjeżdżał niezłe kluby w Europie. Sevilla, Fiorentina, Anderlecht, Trabzonspor. Jeździł i jeździł, ale z tego Messiego to już prawie nic nie zostało. W końcu Chelsea postanowiła się go pozbyć i Marin trafił do Olympiakosu. I w Grecji jakby w końcu trochę odżył. Potem transfer do Crvenej Zvezdy i tam też pokazał, że nie zapomniał, jak się strzela i asystuje. Z Crveną pograł sobie nawet w Lidze Mistrzów. A teraz dostaje niezłą sumkę na konto w Arabii Saudyjskiej. I podobnie jak w przypadku Krkicia, można powiedzieć, że taką karierę to nie jeden piłkarz pewnie chciałby mieć. Ale czy jest ona godna miana Messiego? No nie. Piłkarskiego świata na kolana nie rzucił też Messi z Japonii, czyli Ryo Miyaichi. Japończyk od kilku sezonów występuje w drugoligowym FC Sankt Pauli. Szkocki Messi, Ryan Gauld, wokół niego też swego czasu był robiony wielki szum. Swój talent zaprezentował w Dundee United, a potem był transfer do wielkiego Sportingu, czyli klubu Cristiano Ronaldo. W Lizbonie nie zaistniał, a dziś próbuje odbudować formę w portugalskim drugoligowcu SC Farense. Z niezłym skutkiem, bo w nowym sezonie klub z Faro będzie beniaminkiem najwyższej klasy rozgrywkowej w Portugalii. Może Gauld pokaże, na co go stać. Ksywka Mini Messi? Nie przejmowałem się nią. Gorzej, gdy zaglądasz do internetu, a tam ten gość miał być Mini Messim, spójrz, co się z nim stało. Tego typu nonsens. Sama ksywka mi nie przeszkadza. Ludzie czytali te rzeczy o mnie, szybko mnie oceniali i oczekiwali więcej. Kiedy przeczytałem o tym po raz pierwszy, to się śmiałem. Nie jeden piłkarz pewnie mógłby mu pozazdrościć dystansu do siebie. Polska nie jest w niczym gorsza od innych krajów. My też mieliśmy swojego Messiego. Właściwie to nawet dwóch. Pierwszy z nich to Michał Janota. Wróżono mu wielką karierę. To właśnie o nim Wojciech Szczęsny mówił, że technicznie wymiatał i wyglądał na gościa z naprawdę wielkim talentem. O nieprzeciętnych umiejętnościach Polaka wiedzieli Holendrzy. W Feyenoordzie się jednak nie przebił. Dużo więcej grał w mniejszych klubach na zapleczu Eredivisie. W końcu wrócił do Ekstraklasy. W Koronie Kielce momentami wyglądało to naprawdę nieźle, ale potem zaczęła się karuzela transferowa i ciągłe zmiany klubów. Pogoń, Górnik, w końcu odbudowa w pierwszej lidze i świetny sezon w barwach Arki Gdynia. Wyjazd do saudyjskiego Al-Fateh. Obecnie mówi się o powrocie Janoty do Polski. Podobno chętnych nie brakuje. Coś tam wspomina się o Śląsku Wrocław. Jak się okazuje, idolem polskiego Messiego wcale nie jest Messi. Janota wyznał to w wywiadzie dla Polska Times.
To miłe, lecz bez przesady. Na razie daleko mi do niego. Łączy nas to, że obaj jesteśmy niewysocy i lewonożni. Chciałbym być kiedyś tak dobry jak on, choć akurat nie Messi jest moim piłkarskim idolem. Zawsze był nim Zinedine Zidane. Drugim polskim Messim jest Aleksander Jagiełło, chłopak z Warszawy, któremu nie dane było zrobić kariery w jego ukochanej Legii. Pierwsze doniesienia o tym, że to nasza krajowa odpowiedź na Messiego, pojawiły się kilka ładnych lat temu, gdy młodziutki Jagiełło walczył o miejsce w kadrze Legii. Od tamtej pory minęło sporo czasu, a w jego karierze nadal brakuje przełomu. Obecnie przebywa na wypożyczeniu w pierwszoligowej Chojniczance. Nie tak to miało wyglądać. Ale może w końcu odpali i pokaże niedowiarkom, że porównania do wielkiego Argentyńczyka nie były przypadkowe. Mocno trzymam za to kciuki. Wow! Powiem wam tak, nowych Messich nie brakuje na piłkarskim rynku. Wciąż pojawiają się następni, jak chociażby Luka Romero. Bo to właśnie tak działa. Jeśli na boisku pojawia się młody chłopak, który występuje na ofensywnej pozycji, a nie daj Boże jest niewysoki i ma dłuższe włosy, to możecie być pewni, że za chwilę dostanie ksywę nowy Messi. Nigdy się od tego nie uwolnimy. Dopóki będzie istnieć piłka nożna, zawsze będzie jakiś nowy Messi.